Dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. Miałem dzisiaj wielkie wyjście, bo tam za drzwiami przyszedłem z wielkim kubkiem kawy, ponieważ się nie wyspałem, bo nie spałem prawie całą noc i ta cała kawa spadła mi na ziemię, wszystko się wylało, oblałem profesora, więc zacząłem dzisiaj bardzo dobrze dzień tutaj na uczelni. Moi drodzy, dziękuję bardzo za zaproszenie i za możliwość powiedzenia paru słów na temat cyfrowej demencji. Zacznę od tego, chciałbym was trochę zaangażować, więc ym, zaczniemy może tak. Bardzo bym prosił o to, żeby podniosły ręce osoby, które w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin korzystały z Facebooka i z Messengera. Okej. Kto w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin korzystał z Instagrama? Sporo. A kto w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin korzystał z TikToka? Tylko tyle? Okej, jestem zaskoczony i to pozytywnie, ponieważ TikTok jest aplikacją, której bardzo nie lubię ze względu na treści, które są tam prezentowane, ale o tym za chwilę. Cyfrowa demencja, może tak. To, na co ja zwracam uwagę, ponieważ ja działam na Instagramie, to na co zwracam uwagę, to to, że ludzie w Polsce czytają bardzo mało, nie tylko w Polsce, bo i na całym świecie. Natomiast w Polsce statystyki są takie, że statystyczny Polak czyta pół książki rocznie. I statystyki mnie przerażają, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, jak dużo czasu poświęcamy na przeglądanie na przykład TikToków. Rozmawiałem ostatnio z kilkoma znajomymi, którzy właśnie korzystają z TikToka i mówią, że potrafią korzystać kilka godzin dziennie, a nie mają czasu na to, żeby przeczytać książkę. Jeżeli chodzi o statystyki, to w Stanach Zjednoczonych młodzież średnio spędza w mediach społecznych około siedem i pół godziny. Jest to więcej niż czas przeznaczony na sen. W Polsce natomiast ponad siedemdziesiąt procent młodzieży korzysta z mediów społecznych ponad cztery godziny dziennie. Około połowa polskiej młodzieży jest uzależniona od mediów społecznych i często nie zdaje sobie z tego sprawy, bo nie trafią na przykład na takie osoby jak ja, które obserwują to, co się dzieje i po prostu no, zwracają na to uwagę, bo jest, jest kilka kryteriów, po których można rozpoznać, że ktoś jest uzależniony od mediów społecz-, społecznych, społecznościowych. Jeżeli chodzi o demencję, czym jest sama demencja? Według definicji jest to schorzenie, w którego przebiegu u pacjenta dochodzi do pogorszenia sprawności umysłowej, szczególnie pamięci krótkotrwałej. Możemy zaobserwować nasilające się trudności w samodzielnym radzeniu sobie z codziennymi trudnościami. Czym jest cyfrowa demencja? Cyfrowa demencja jest otępieniem, to są problemy z koncentracją spowodowane zbyt długim korzystaniem ze smartfona, z tabletu, z komputera i oczywiście z powodu oglądania różnych treści na Instagramie, na Facebooku, na TikToku czy na Twitterze.
Jeżeli chodzi o badania, skąd wzięło się w ogóle takie pojęcie jak definicja, jak demencja cyfrowa? W dwa tysiące siódmym roku lekarze w Korei Południowej, która ma ogólnie świetnie rozwiniętą technikę informatyczną w, w szkołach, zaczęli odnotowywać u dzieci długotrwałe zakłócenia pamięci, koncentracji, deficyt emocjonalny czy objawy ogólnego otępienia. I symptomy te zostały nazwane cyfrową demencją. Następnie badania Uniwersytetu Kalifornijskiego potwierdziły doniesienia naukowców z Korei Południowej. W dwa tysiące czternastym roku wykazano korelację między wysokim wykorzystaniem mediów społecznych a depresją i lękiem. Szczególnie my, młodzi ludzie, mamy tą tendencję do porównywania się z innymi w mediach społecznościowych. Oglądamy idealnie wykreowane życie przez różne osoby w internecie, szczególnie osoby, które mają bardzo duże zasięgi. I potem my się dołujemy, że my mamy problemy, że my jesteśmy chorzy, że może nie jesteśmy tak bogaci jak te osoby, które pokazują w sieci swoje, tak jak mówię, wykreowane życie. Mało osób w polskiej przestrzeni internetowej pokazuje jakby pozytywy i negatywy. Raczej skupiamy się na pozytywach, bo to się sprzedaje. Jeżeli chodzi o badania, znalazłem jeszcze jedne badania na temat tego, że nadmierne korzystanie ze smartfonów może prowadzić do dramatycznych skutków. Zbyt wczesne i zbyt intensywne korzystanie przez małe dziecko do piątego roku życia z telefonu czy z tabletu powoduje długotrwałe i wielorakie uszkodzenia mózgu. Zbyt długie korzystanie z telefonu czy z komputera powoduje zmianę w sieciach neuronowych i powoduje ich degradację. Ja jestem ogólnie bardzo dużym przeciwnikiem korzystania przez małe dzieci z telefonów, tabletów i ogólnie z tych urządzeń. Uważam, że moje dzieciństwo, które było pozbawione telefonu, które było pozbawione komputera, było wspaniałe. Uważam, że w dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie wychowywać dzieci, bo znam takie też rodziny, które wychowują dzieci, nie dając im takich urządzeń do ręki, ograniczając dzieciom korzystanie z, z urządzeń, to znaczy z telewizora. To jest jedyna rzecz, którą, z której dzieci mogą skorzystać i to w określonych ramach czasowych. Ja tak byłem wychowywany, uważam, że tak się da, jest to do zrobienia. Jeżeli chodzi o to, co ja też zaobserwowałem w takich kawiarniach czy na placach zabaw. Ludzie jak ze sobą się spotykają w kawiarni, czy to randka, czy to jakieś spotkanie, kolega z koleżanką, mąż z żoną, oni siedzą naprzeciwko siebie i oni, roz, oni zamiast ze sobą rozmawiać, to biorą telefon i siedzą tak i scrollują. Instagrama, TikToka, Facebooka, różne rzeczy przeglądają. Widzę, zwracam na to uwagę, wiecie, zaczęło mnie to trochę irytować. Oczywiście, no, każdy żyje jak chce, natomiast ja jestem człowiekiem, który jak chce coś powiedzieć, to mówi i się z tym nie krępuje. Więc były takie sytuacje, że jeżeli widziałem, że ktoś siedzi blisko, to potrafiłem rzucić jakimś komentarzem typu o, ja mówię, że jakby super się z tobą rozmawiało, fajnie się było spotkać, fajnie, że też ty szanujesz mój czas i mnie przede wszystkim, bo kiedy spotykamy się, to dla mnie liczy się to, że ty poświęcasz czas mnie, a nie Facebookowi, nie Instagramowi, czy, czy, czy nie na przeglądanie filmów z TikToka. Ludzie to robią. I powiem wam, że były takie sytuacje, że ktoś to usłyszał, bo mówiłem to specjalnie głośno i, i reagował na to. Na przykład widziałem takie Taki, no, że komuś się zrobiło po prostu głupio. Uważam, że jeżeli z kimś się spotykamy, to temu człowiekowi musimy poświęcić sto procent czasu. Rozumiem sytuacje takie, że jeżeli, nie wiem, spotykam się z kumplem i mówimy o tym, wiesz co, no, ostatnio coś tam, nie wiem, widziałem jakiś film, czy, czy, czy muszę ci pokazać jakieś zdjęcie, no to wyciągam ten telefon i mu pokazuję. Ale to jest element rozmowy i to jest jakiś element, gdzie ja coś pokazuję i jest to normalne, ale w sytuacji, jeżeli ludzie ze sobą się spotykają, jedzą i trzymają w, dru- w jednej ręce widelec, a w drugiej telefon i ze sobą nie rozmawiają, no to nie jest to normalne. A stało się to nową normalnością. Dzisiaj ludzie tak, tak robią. To jest zauważalne w kawiarniach, to jest zauważalne w restauracjach. To, co ja też zauważyłem na placach zabaw, to albo place zabaw są puste, bo dzieci nie ma, albo dzieci ze sobą siedzą i siedzą obok siebie, i mają telefony i się bawią, i grają, i korzystają z TikToka, albo nagrywają właśnie jakieś filmy, które potem lądują na TikToku. I takie dzieci często sobie też nie zdają sprawy z tego, jakie skutki mogą się pojawić przez to, że sprzedają swoją prywatność, swoją twarz w internecie. Rodzice też nie zdają sobie sprawy z tego, że jeżeli nagrywają swoje małe dzieci i wrzucają do internetu, to też nie wie, rodzice nie zdają sobie sprawy z tego, kto ich ogląda. Bo może to być jakiś pedofil. Jeżeli ktoś sprzedaje informacje na temat tego, gdzie mieszka, gdzie jeździ, gdzie jada, gdzie pracuje, w jakich godzinach jest, ma jakąś rutynę, to to są wszystkie informacje na tacy po to, żeby ułatwić na przykład takiemu pedofilowi porwanie dziecka. W Stanach Zjednoczonych jest to ogromny problem, ludzie o tym nie mówią, media o tym nie mówią. Czasem mam wrażenie, że mediom głównego nurtu jest na rękę, że ludzie są coraz głupsi, że poziom inteligencji I Q spada. O tym mówią naukowcy w Australii, o tym mówią naukowcy w Stanach Zjednoczonych, że poziom inteligencji spada. Ale dlaczego spada? Jeżeli ludzie, ludzie zwracają uwagę na to, czym się karmią, na jakiej są diecie. Jeden jest na tak, jeden jest na, jeden jest na keto, drugi jest na diecie wegetariańskiej. A nie zwracają uwagi na to, czym karmią mózg, a często karmią syfem. Jak ja pobrałem sobie TikToka pierwszy raz, to oczywiście wszedłem na tą stronę główną, nie za bardzo jeszcze potrafiłem tam ogarnąć się na, na tej aplikacji i, i TikTok podpowiadał mi jakieś tam różne filmy. I naprawdę miałem ogromny dylemat i zastanawiałem się bardzo długo wczoraj, czy przynieść na pendrive i pokazać wam, jakie filmy proponuje mi TikTok. Bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że na TikToku, czy na Instagramie, czy na Facebooku możemy znaleźć wartościowe treści. Wiem, bo trzy lata działam w Instagramie i od trzech lat nagrywam materiały dziennikarskie i znalazłem naprawdę wiele wspaniałych osób, które nagrywają bardzo wartościowe materiały. Ja nie mówię, że moje materiały są wartościowe, to już pozostawiam ocenie moich obserwatorów. Natomiast widzę to, co proponuje mi TikTok. Jeżeli ja widzę, że sprzedają się filmy naprawdę z poziomu rynsztoka, totalnego dna i to są filmy, które mają po trzy miliony lajków, po miliony wyświetleń, no to ja się zastanawiam, kogo to interesuje, kto to lajkuje, komu się to podoba. Argument, który się często pojawia w moich rozmowach z obserwatorami, to jest to, że, czy znajomymi, że oni się chcą odmóżdżyć.
Okej, tylko po co się karmić takim syfem? Ja rozumiem, można się odurzyć na różne sposoby, ale to jest po prostu syf. Można obejrzeć świetny film, można przeczytać książkę, ale po co oglądać takie materiały? I widzę, jak duża popularność takich materiałów jest obecnie. Widzę, że ludzie się tym karmią, że ludziom się to podoba. Okej. W dwa tysiące szóstym roku został nakręcony taki film, on się nazywa Idiokracja. Idiokracja to jest film, którego akcja dzieje się najpierw w dwa tysiące piątym roku, a potem w dwa tysiące pięćsetnym. Bo na pięćset lat zostają zahibernowane dwie osoby, żołnierz i prostytutka. I oni po pięciuset latach zostają obudzeni w wyniku tam jakiejś katastrofy. Sytuacja wygląda tak, że ta prostytutka i ten żołnierz to są dwie najmądrzejsze istoty na ziemi. Bo okazało się, że społeczeństwo poszło w tę stronę, że poziom inteligencji spadł bardzo, ludzie są po prostu głupi i nie widzą tego, oni myślą, że oni są najmądrzejsi. I niestety ja obejrzałem ten film kilka razy. Pierwszy raz oglądałem go chyba w dwa tysiące dziesiątym roku. Wtedy tego filmu jeszcze nie rozumiałem. Dzisiaj już mam trochę inne podejście i uważam, że to, co autorzy tego filmu pokazali w dwa tysiące pięćsetnym roku, dzieje się na naszych oczach dzisiaj. Bo ci idioci, którzy są pokazani w tym filmach, dzisiaj otaczają nas. I dzisiaj się pokazują w internecie. Dzisiaj internet, bo wiecie, cyfrowa demencja, jedna kwestia to jest to, ile czasu spędzamy w internecie, a druga kwestia jest taka, czym my ten mózg karmimy. Bo jeżeli karmimy syfem, to nawet jeżeli wejdziemy sobie na, do, do internetu na pół godziny dziennie, to my i tak mamy zasyfiony organizm głupimi, dennymi treściami. W, około dwudziestu lat temu, nie pamiętam kiedy to dokładnie było, był taki program reality show. W tym reality show kobieta przespała się z mężczyzną pod okiem kamer, tam ostrzał kamer, oni mieszkali w jednym domu, wielkiego brata. I ona po tej sytuacji została zepchnięta na margines, kompletnie, po prostu miała problem z dostaniem pracy. No ogólnie jej historia jest dosyć, to, to co się działo po tym programie, to dosyć przykre. I ona dopiero teraz bardzo się zaangażowała, nawróciła się, natomiast no to, co zrobiła wtedy w tej, w tej telewizji, no spowodowało, że została zepchnięta na margines jako, jako wyrzutek społeczeństwa. Dzisiaj mamy programy w głównych stacjach, nie będę mówić w których, żeby nie robić im darmowej reklamy. Mamy programy, gdzie przychodzą osoby, szukając na przykład miłości, ale to jest bzdura, to jest taśma produkcyjna kolejnych influencerów, czyli osób, które mają według teorii wpływać na innych, a tak naprawdę są zwykłymi słupami reklamowymi. I mamy sytuację taką, że kobieta szczyci się tym, że się przespała z chłopakiem, oni są zadowoleni, przespali się w tym programie i ona dzisiaj nie jest już zepchnięta na margines. Ona dzisiaj jest celebrytką, ona dzisiaj ma zasięgi w internecie, ona dzisiaj reklamuje produkty, dzisiaj firmy powierzają jej sprzedaż produktów, bo taka osoba napędza firmom sprzedaż. Co się zmieniło przez te dwadzieścia lat, ja się pytam. Kiedyś taka osoba zepchnięta na margines, dzisiaj jest osobą, która jest promowana w internecie. I dzisiaj osoby wchodzą na profil, dzisiaj osoby są zainteresowane oglądaniem takich osób. Pytanie, gdzie jakieś zasady moralne, co się z tym stało? Co się z tym stało? To umarło już, jakby dzisiaj zasady moralne się nie liczą. Jeżeli się włączy telewizję i się poogląda trochę tych programów, a potem wejdzie się w internet i zobaczy się zasięgi tych osób, no to to przeraża naprawdę, że takie osoby dzisiaj są w internecie promowane i, i, i chętnie oglądane. Zresztą nie tylko, jakby przykład też kobiety, która kiedyś zajmowała się sutenerstwem, a dzisiaj jest, dzisiaj jest reklamowana jako królowa życia i sprzedaje swoje książki. I te książki w Polsce się sprzedają. Ja jestem za tym, żeby czytać książki. Mam pytanie, kto z was przeczytał książkę całą w ciągu ostatniego tygodnia? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób przeczytało, siedem, osiem. Okej. A kto z was czytał wczoraj? O, to mi się podoba. Więcej niż, więcej osób niż przeglądało TikToka. Bardzo dobrze. Ja jestem za czytaniem książek, ale te książki muszą być wartościowe. Tak samo jak treści w internecie. Możecie znaleźć treści, które są syfiaste po prostu, ale możecie znaleźć też treści, które są bardzo dobre. Tak samo z książkami. Możecie znaleźć książki, które są fatalne, jak na przykład ta książka Królowej Życia, która się zajmowała bardzo specyficznymi rzeczami. Ale możecie też znaleźć wartościowe książki. I jeśli ja wam mogę polecić jakieś wartościowe książki, to na pewno polecam wam Moc Milczenia Saraha. To jest pierwszy, pierwszy tytuł, który wam polecam, bo to jest książka o tym, jak nauczyć się żyć w ciszy. Ja na przykład miesiąc temu zdałem sobie sprawę z tego, że jestem uzależniony od słuchawek. Od takich, najpierw bez, miałem bezprzewodowe, potem jedną bezprzewodową zgubiłem, no to wziąłem się za kablowe i, i dopiero w momencie, kiedy mm, zgubiłem te słuchawki kablowe, bo to się stało w ciągu trzech dni, to zdałem sobie sprawę z tego, że jestem, kurde, uzależniony od słuchania muzyki. Nie, nie, nienawidzę ciszy po prostu. Nienawidzę ciszy. Jak wychodzę z domu, muzyka. Jak idę do pracy, muzyka. W metrze muzyka. Wszędzie jest muzyka. Nawet jak czytałem książki w metrze, bo to jest najczęstsze moje zajęcie w metrze, jak, jak jadę z domu do pracy, to zawsze towarzyszyła mi muzyka. Ja cały czas zagłuszałem ciszę. I dopiero jak, jak to zgubiłem słuchawki, no to zdałem sobie sprawę z tego, że to chyba, to chyba był znak, bo musiałem się przekonać, że jestem uzależniony od czegoś. Od telefonu nie jestem, bo dwa tygodnie temu z moim kumplem jechaliśmy z Torunia do Częstochowy. On mnie tam zostawiał, ja potem jechałem jeszcze dalej na Śląsk. I zostawiłem w samochodzie telefon. Po prostu o nim zapomniałem. Wysiadłem z samochodu, on odjechał. Ja sobie zdałem sprawę po chwili, że nie mam telefonu. I nie miałem telefonu przez kilka dni. Moje spostrzeżenia są takie, że ja ogólnie poza tym, że no miałem problem na przykład, żeby zadzwonić do mamy czy, czy do taty, więc na przykład nie wiem, brałem telefon od siostry. Raz byłem w kawiarni, zadzwoniłem do siostry, bo musiałem mieć jakiś kontakt z nimi. To ogólnie ani Facebooka, ani Instagrama, choć na nim pracuję, ani TikToka, ani Twittera, ogólnie mi tego nie brakowało. Czułem się bardzo dobrze z tym.
Ale muszę wam powiedzieć, że jak odzyskałem ten telefon po kilku dniach i wziąłem go do ręki, to zamiast poczuć się lepiej, że odzyskałem ten telefon, to się poczułem gorzej. Jeszcze tego nie rozumiem, bo ogólnie zdaję sobie sprawę z tego, że uzależniony nie jestem, bo media społeczne nie są mi do szczęścia potrzebne. Jestem tam tylko i wyłącznie po to, żeby wrzucać materiały dla ludzi, żeby ludzie mogli z nich korzystać. Nie sprzedaję swojej prywatności. Moi obserwatorzy, a jest ich prawie osiemdziesiąt tysięcy, oni nie widzieli ani razu przez trzy lata ani moich rodziców, ani mojego rodzeństwa, moich babci, dziadków. Nie, to jest granica, której ja nie przekraczam. Nie po to wszedłem do internetu. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że gdyby dzisiaj na przykład wszystkie media społeczne zostałyby odłączone, to wiele osób no, posunęłoby się nawet do samobójstwa, bo by nie dali rady, po prostu oni psychicznie nie daliby rady, bo byliby załamani. Moje życie raczej by się bardzo nie zmieniło, przynajmniej tak jak teraz tak o tym myślę. Poza książką Moc Milczenia Saraha polecam wam też książkę Idiotokracja. Książka Idiotokracja jest książką napisaną przez Janusza Szewczaka. Janusz Szewczak opisuje to, co i używa tam słownictwa, które jakby on wyjmuje mi z ust to, co ja bym chciał powiedzieć, a pewnych rzeczy czasem publicznie nie można powiedzieć. Natomiast książka jest świetna. Ja tą książkę dostałem od obserwatorki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. I, i ta książka też pokazała mi, co dziś jest promowane i jak, na, jak media społeczne mają wpływ na właśnie taką demencję. Choć autor nie użyło, nie użył tam takiego sformułowania jak cyfrowa demencja czy sama demencja, to to się bardzo łączy. I niestety obserwuję, że my jako społeczeństwo na świecie pod wpływem mediów społecznych i niestety mediów głównego nurtu idziemy w takim kierunku, że tworzy nam się nowy model społeczeństwa. Przepraszam, muszę to powiedzieć, bo nie będę owijać w bawełnę. Według mnie jest to model społeczeństwa skretyniałego. Po prostu ludzie są coraz głupsi, karmią się coraz większym syfem. Ludzie zatracają wartości moralne, nie patrzą na drugiego człowieka. Dzisiaj powiedzenie prawdy w internecie, czy w ogóle prawdy do kogoś, zwrócenie komuś uwagi jest od razu nazywane hejtem. Nie ma czegoś takiego jak konstruktywna krytyka, bo przecież nie można, musi być tylko tolerancja. I zastanawiam się, do czego to wszystko zmierza. Dla mnie ważne jest to, żebyście wy tutaj, którzy słuchacie teraz i ci, którzy będą oglądali później, żebyście zwrócili uwagę na to i zrobili własny rachunek sumienia, czy wy jesteście uzależnieni od mediów społecznych, ile czytacie, czym karmicie swój mózg. To jest bardzo ważne. Wierzę w to, że na tej sali takich osób jest bardzo mało, ale przypomnę, w Polsce około pięćdziesiąt procent młodzieży jest obecnie uzależnionych od smartfonów i mediów społecznych. Połowa, czyli to jest tak jakby połowa tej sali. To jest sporo, a liczby niestety nie maleją, tylko rosną.
I jeszcze jedna książka, Transhumanizm Grzegorza Osińskiego. To jest też świetna, świetna książka. Jest tam na temat inteligencji, na temat, na temat aplikacji różnych tych mediów społecznych. Polecam bardzo serdecznie. Ja nagrałem też mm, recenzję tej książki, bo jest świetna, naprawdę. Polecam wam bardzo serdecznie. Profesor był, świętej pamięci profesor był tutaj wykładowcą na uczelni. I na koniec jeszcze takie pytanie. Wiecie, co to jest? Nie słyszę. Nauk. <laughs> Okej. To jest telefon. To jest takie urządzenie, wiecie. Jedno jest lepsze, drugie jest gorsze. I to urządzenie, jak jest niewłaściwie wykorzystane, to może być narzędziem zniewolenia. Tak jak alkohol, tak jak papierosy, tak jak narkotyki, tak jak pornografia, tak jak seks. Wielu ludzi, tak jak już powiedziałem na początku, dba o to, co wsadza do swojego żołądka, a nie dba o to, co wsadza tutaj. Ja mam nadzieję, że po tym, co dzisiaj powiedziałem, wy wszyscy tutaj zaczniecie zastanawiać się nad tym, czym karmicie swój mózg. Dziękuję bardzo.